Dobra.
Jesteśmy w Ekspozeum, w sumie tam, gdzie chcemy, żeby powstało kiedyś Bydgoskie Centrum Klasycznej Motoryzacji. E, właśnie robimy przymiarki do czegoś takiego, co nazywa się projektem Klasyki trzysta sześćdziesiąt. E, chcemy wrzucać zdjęcia trzysta sześćdziesiąt stopni z wewnątrz każdego z klasyków. Chcemy robić zdjęcia samochodu, opisy samochodów, takie wirtualne troszkę muzeum. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tej chwili trwają przymiarki. No i jedzie jakaś ochrona, może być wesoło. E, także zobaczcie, zobaczymy, jeżeli ktoś będzie chciał, żebyśmy jego auto umieścili w takim muzeum. Napiszcie do nas, odezwijcie się i my na pewno e, to zrobimy. Działamy, robimy na pierwszy, na pierwszy ogień idzie Fiat sto dwadzieścia sześć P w tej wersji już F L. Bardzo ładny, należący do, do Andrzeja, który dba o niego chyba lepiej niż o siebie. Zobaczymy. Samochód, samochód jest fajny, jest obfotografowany ze wszystkich stron. Chcemy zrobić po nim taki wirtualny spacer. Będą pokazane widoki z wewnątrz, tak że będziemy mogli sobie usiąść i normalnie rozejrzeć się, jak wygląda za kierownicą takiego samochodu. Będą zdjęcia silnika, będą opisy. No fajnie, liczę, że, że, że będzie to fajne coś kompleksowego. Takie właśnie miejsce, gdzie będziemy trzymali historię, gdzie będziemy trzymali informacje o naszych pojazdach. Także zapraszam wszystkich.